Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Oblicz wynik, podaj w notacji wykładniczej. Mamy pierwszy przykład A. dwa i dziewięćdziesiąt jeden setnych razy dziesięć do siódmej dodać cztery i osiemdziesiąt osiem setnych razy dziesięć do siódmej. Jeżeli mamy dodawanie notacji wykładniczej, to przede wszystkim sprawdzamy, czy dziesiątki są do takiej samej potęgi. W tym przypadku tak. W związku z tym dodajemy tylko te dwie liczby, które są przed tymi dziesiątkami. Czyli w tym przypadku dwa i dziewięćdziesiąt jeden dodać cztery i osiemdziesiąt osiem. jeden plus osiem to dziewięć, dziewięć plus osiem to jest siedemnaście, siedem na dół, jeden do góry, dwa plus cztery sześć, plus jeden siedem i przecinek w tej samej kolumnie wyszło nam siedem i siedemdziesiąt dziewięć setnych razy dziesięć po prostu do potęgi siódmej. Tą dziesiątkę do siódmej przepisujemy. I kolejny przykład. Ta sama sytuacja. Sprawdzamy, czy dziesiątki są do tej samej potęgi, bo mamy również dodawanie notacji wykładniczej. I tutaj są dziesiątki do piątej potęgi, więc dodaję tylko te dwie liczby, a dziesiątkę do piątej przepiszę. Więc sześć i trzydzieści trzy dodać siedem dziewięćdziesiąt jeden, trzy plus jeden to cztery, trzy plus dziewięć to jest dwanaście, dwa na dół, jeden do góry, jeden plus sześć to siedem, siedem plus siedem to będzie czternaście, przecinek w tej samej kolumnie. Wyszło nam czternaście całych i siedemdziesiąt dziewięć setnych razy dziesięć przepisujemy do piątej. No i to nie jest jeszcze w notacji wykładniczej. Pod, przed przecinkiem musi być e, cyfra większa od zera, ale mniejsza od dziesięciu. Więc przesunę przecinek o jedno miejsce w lewą stronę, czyli tak jakby tu o jeden mniej będzie, tak? W takim razie do tej potęgi, do piątki dodam jedynkę, tak? Bo tu zabrałam jedno miejsce, więc tu dodam. Dlatego będzie już razy dziesięć nie do potęgi piątej, ale do potęgi szóstej, bo pięć plus jeden wychodzi sześć. Czyli wyszło nam jeden i czterysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcznych razy dziesięć do potęgi szóstej. Kolejny przykład. Tutaj już należy zauważyć, że mamy już troszeczkę inaczej, bo dziesięć do dziewiątej i dziesięć do ósmej. W związku z tym musimy tutaj jedną dziesiątkę zabrać. Jak tu zabiorę jedną dziesiątkę, to tu przecinek przesunę w prawą stronę o jedną cyfrę. Czyli jeżeli tu zabrałam jedną jedynkę, to tutaj dodam, tak? Czyli co to oznacza? Przecinek przesunął mi się o jedną cyfrę, o jedną cyfrę do tyłu, czyli już nie mam osiem, ale osiemdziesiąt trzy, tak? Bo tu zabrałam jedynkę, to tutaj o jedno miejsce przesuwam w prawą stronę.
No i teraz już widzę, że mam dziesięć do ósmej i dziesięć do ósmej, w związku z tym mogę już przystąpić do dodawania. Więc osiemdziesiąt trzy i sześć dziesiątych dodać sześć i trzy setne, tak? Pamiętajmy, że przecinek musi być pod przecinkiem przy dodawaniu ułamków dziesiętnych. zero plus trzy to trzy, sześć plus zero to sześć, przecinek przepisuję, trzy plus sześć to dziewięć i osiem przepisuję. No i wyszło mi osiemdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt trzy setne razy dziesięć do potęgi ósmej. To jeszcze nie jest notacja wykładnicza, bo musi być osiem przecinek coś. Więc co zrobił? Jeżeli tutaj pomniejszę o jedną cyfrę, tak, to tutaj do ósemki dodam jedną jedynkę, czyli wychodzi mi osiem i dziewięćset sześćdziesiąt trzy razy dziesięć do potęgi dziewiątej. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.